Wiadomo, że punkt M o współrzędnych jedna druga trzy należy do wykresu funkcji liniowej określonej wzorem f od x równa się trzy minus dwa a razy x plus dwa. My musimy ustalić, ile w takiej sytuacji jest równy parametr a. Żeby to zrobić, to po prostu będziemy musieli podstawić do wykresu naszej funkcji w miejsce x i y, bo f od x to jest inaczej y, współrzędną x-ową i y-ową punktu M. jedna druga to jest oczywiście współrzędna x-owa, a trzy to jest współrzędna y-owa. Punkt M musi należeć do wykresu tej funkcji f od x, czyli jeśli podstawimy jego współrzędne odpowiednio pod x i pod y w tym wzorze, to musimy otrzymać równanie prawdziwe. No i z tego równania wyliczymy parametr a, czyli podstawmy pod y współrzędną y punktu, punktu M, czyli trzy, i dalej mamy po prawej stronie ten nawias przepisujemy bez zmian trzy minus dwa a, no i teraz zamiast razy x to podstawiamy współrzędną x-ową punktu M, czyli razy jedna druga, no i dalej bez zmian plus dwa. Otrzymaliśmy równanie z jedną niewiadomą, z niewiadomą a do wyliczenia, no to rozwiążmy to równanie. Na początku pomnożymy je stronami przez dwa, żeby pozbyć się ułamka. Po lewej stronie otrzymamy trzy razy dwa, czyli sześć, a po prawej stronie to wyrażenie razy dwa, dwójka skróci się z jedną drugą i zostanie sam nawias trzy minus dwa a i jeszcze plus dwa razy dwa, czyli plus cztery. Uprośćmy liczby. dwa a przyniesie, przyniosę na lewą stronę, tu było minus dwa a, czyli po lewej stronie będzie plus dwa a, a tą szóstkę przerzucę na stronę prawą. Tutaj mamy trzy plus cztery to jest siedem, szóstka przerzucona ze zmienionym znakiem będzie minus sześć, czyli wychodzi, że dwa a to się równa jeden, czyli a to się równa jeden dzielone na dwa, czyli jedna druga. Tyle jest równy szukany parametr a, czyli prawidłową odpowiedzią jest C.